W centrum miasta dla wszystkich lub w najbliższym otoczeniu dla sąsiadów. Ważne, że w Złotowie i że dla ogółu. Takie są założenia pomysłów, które zgłaszać można w ramach budżetu obywatelskiego. Złotowianie, choć mają jeszcze półtora miesiąca, pomysły już mają. Bywa, że dokładnie sprecyzowane.
Słowackiego i tam jest taki ładny, duży, nieczynny plac. I miałbym taki wniosek, żeby na tym placu zrobić miejsca parkingowe dla samochodów osobowych.
W mieście znanym ze sporej ilości rowerzystów nie dziwią także takie propozycje.
Ścieżki, po prostu więcej zaznaczyć, żeby można było jeździć, no, rowerowo.
Jeszcze więcej ścieżek rowerowych. Inne miasta gorzej stoją, na pewno. Złotów może się poszczycić, że ma, ale wydaje mi się, że byłoby fajnie.
Choć propozycje, które mieli zapytani przez nas mieszkańcy miasta, miały charakter typowo inwestycyjny, nic nie stoi na przeszkodzie, aby zgłosić pomysł na przykład na przedsięwzięcie artystyczne czy też inny, bardziej oryginalny. Burmistrz Złotowa czeka na inwencje mieszkańców.
Chciałbym, aby potrzeby mieszkańców były naprawdę zaspokajane w jak największym stopniu i nie ma lepszej drogi, jak dowiedzieć się tego od samych mieszkańców. A więc budżet obywatelski, żeby jak był najbardziej obywatelski, zależy mi na tym, aby był licznie zasypany różnymi propozycjami ze strony mieszkańców.
Propozycje takie może złożyć każdy złotowianin, który ukończył szesnasty rok życia. Nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o profil pomysłu, poza tym, że należy pamiętać, iż miasto może finansować tylko zadania realizowane na swoim majątku. Nie ma także specjalnych formularzy. Wniosek można napisać nawet odręcznie i przynieść do magistratu.
W sekretariacie urzędu. No, podpisane oczywiście, wiadomo, bo to jest jednak istotna sprawa, kto, kto taki wniosek składa. Natomiast może być też przesłany mailowo na adres urzędu. Forma nie jest taka ważna. Ważne są te podstawowe informacje i to, że powinna być to propozycja, która rzeczywiście jest istotna społecznie.
Dla każdego może to oznaczać coś innego, więc pole do popisu jest duże. Choć na złotowskich ulicach pojawiają się i takie głosy.
Nie można w Złotowie narzekać na takie sprawy. Nie można.
Zatem nie narzekając, warto wykorzystać szansę i do końca września zgłosić swój pomysł. Być może to właśnie on już wiosną przyszłego roku zostanie zrealizowany.